Siemano, siemano. Dzisiaj gramy sobie w Minecraft Hardcore, czyli jedno życie. No niestety jedno życie tylko. No jedno. Ale dobrze, że nie mamy śnieżnego biomu. Ani nie jesteśmy na jakimś jednym bloku na oceanie. Bo znam takiego seeda, albo w ogóle coś tam jest? Wioska. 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 Teraz ścinamy drewno, lecimy po kobla. I czy jest tam kowal? Jeśli będzie kowal, jesteśmy uratowani. No, fajnie byłoby w pierwszym odcinku w ogóle wejść do Netheru. Albo gdyby tam były diaksy, no to by było fajne. Diaksy. Diaksy! Kopiemy. Dobra, spadło. Dobra. Robimy to, robimy tak, robimy to. I mamy kilof. Przecież musi, <laughs> jakby ktoś nie ogarniał Minecrafta, no to robimy patyki, które robi się tak. A to chyba dobra, nie będę tłumaczyć, bo nie ma po co. Bo każdy to wie. Schodzimy. No nie, ja nie lubię tego bloku. Bo on mi zawsze będzie przeszkadzać, a on nie jest stone'em. Ja ci, on jeszcze mnie to... On jeszcze mnie otoczył. Blok mnie jeszcze otoczył do tego. No jaka masakra. I, <laughs> no nie, miedź. Bym chciał żelazo, nie miedź. Czy ja mogę dostać żelazo? Żelazo? Żelazko? No bo ja chcę żelazo, nie miedź. Miedź to mi się nigdy nie przyda. Nigdy, kompletnie. Nie, komu ma się... No dobra, dopiero na chronów się może przydać, na przykład, żeby achievement sobie zrobić, no to się każdemu, no to może się przydać akurat. Dobra, wychodzimy z niej. Uwaga. I raz, dwa, trzy, cztery, bum. I gdzie ta wioska była? Tam. Dobra. Idziemy. Let's go. Let's go. Nic nie pytałem. Nic nie pytałem, to wcale nie tak, jak myślicie. To wcale nie tak. To wcale nie tak. Pyk, piecyk. Piecyk, dobra. I na razie. Co? No jaka? Jak zadupia. Robimy łódkę. W sumie łódka to najbardziej OP rzecz w Minecrafcie. Jak to się mówi. Łódkę, no, łódka tak naprawdę to w sumie jest najbardziej OP rzecz w Minecrafcie. O, dobra, salmony. Proszę, żeby ten kowal był. Ja chcę kowala. Ice Spikesy. Ja tam widzę dosłownie już Ice Spikesy. Ale to są Ice Spikes. To są Ice Spikesy. No to musi być to. Dobra, widzę kopkę.
Tylko gdyby z gole... O! Już widzę żelazo. Jest woda, więc można spłynąć. Widzę golema. Widzę golema, druga kopka. Widzę też drugą kopkę z dyniami, nie wiadomo jakim prawem. Chodź tu, golem. Golem. Chodź. Nic nie zrobię. Raz. Dwa. Trzy. Raz. Dwa. Ile? Cztery. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. To będzie tarcza. Ej, ale czy jest tu kowal? Ja, czy jak tu kowala nie będzie, to ja się załamię. Nie, no tu kowala nie ma. Tu nie ma kowala. Tu kowala nie ma. A to jeszcze jest fajne, to jeszcze jest fajne. Bo tu mamy alchemiczną rzecz. No, nie wiedziałem, co na temat sprzedajesz. Ale i tak się w sumie... Dobra, tam już widzę, że jest śnieżny biom. Więc, a w sumie tak, musimy skraftować na pewno wiaderko. I gdy zaraz zdobędziemy... A w sumie nie będę tego niszczyć, bo zaraz tutaj wrzucimy. Wezmę sobie po prostu jedno takie. Będziemy mieli już 8. I skraftuję tarczę. Tarczę. Pyk. Tu deski, iron, tarcza, zbieramy crafting i lecimy do tej kopki, bo... Czy to jest tu? Ogólnie teoretycznie bym mógł na highballa spaść. Nie mógł spaść na highballa, ale czy to mi się... No ja nie chcę ryzykować, nie? Bo to jest świat hardcore. Jeśli zginę raz, przegrywam wszystko. Tracę save'a. Nie, więc za bardzo to ja ryzykować nie chcę. A więc pójdziemy sobie tu i spływamy. I mamy tutaj od razu żelazo. Jedno niestety, ale tu mamy więcej. Teraz będę musiał sobie dobra, musimy, dobra, przypalamy sobie chociaż jedno, nie? Żeby było. Bo ja zaraz z głodu umrę. Dobra, robimy żelazo, bardziej wykopujemy. Trochę dużo, no i nawet dużo go jest, nawet dużo. Ej, czy to się przepaliło, czy już zgasło? Przepaliło. To dobra, wkładamy, no nie mamy węgla, dobra, no to nie ma po co. Jak nie ma węgla, to tak średnio, to nie ma po co. Tak średnio bym powiedział, no tak średnio. Ale tu jeszcze widzę kolejne żelazo. Chciałbym dzisiaj skończyć odcinek, gdybyśmy mieli takiego full EQ żelazne. Gdy będziemy mieli full EQ żelazne, będziemy mogli skończyć odcinek.
Więc no. Tu prawdopodobnie w tej wiosce zamieszkamy, bo ja tam jakieś ogrodzenie ogarnę. Nie mury, tylko po prostu płotki. Żeby były szkielety, tylko będą mogły strzelać creeperem z tem. Więc jakby no nawet dobrze, nie? Nawet dobrze. Tylko czy jest tu gdzieś... Halo? Węgiel? Węgiel, halo. Ty, bo węgla nie ma. Ja cię, węgla nie ma. Ej, nie gadaj. Dobra, są hajbale, weźmiemy sobie hajbale. Na pewno. Dobra, widzę węgiel. O kurde. O kurde. O kurde, będzie przypał. Będzie przypał. Ja to wiedziałem, że to będzie zły pomysł, ale zaraz stąd i tak wychodzimy. Gdy będziemy mieli już full żelaza, no to stąd wychodzimy. Zbieramy teraz węgiel. Tam nie widzę nikogo. Chyba. Mam nadzieję, że kurde jakiś palion zaraz nie wejdzie i mnie zabije. Bo ogólnie świat nie jest na lat, więc no nie wejdzie mi nikt na ten serwer. To po prostu ja to sam gram. Uwaga. I kolejny węgiel. Raz, dwa, trzy. I ile mam żelaza? 22. No to tu jest kolejne. Tu jest kolejne chyba jedno. Tak, jedno. Szkielet, ja cię, jak mnie żeś przestraszył. Dobra, tam jeszcze idziemy. Po tamto. I po tamto. Albo w sumie nawet może starczyć to. Jeśli będzie duża ruda. Kopiemy? Dobra, jest więcej niż 2. Jest więcej niż 3, jest więcej niż 3. Dobra, ale bierzemy jeszcze to. Bierzemy i tak. Sobie to przykład. Dobra. To weźmiemy, będziemy mieli bardzo dużo ten chleba. I jeszcze bierzemy to żelazo. I ile go będziemy mieli łącznie? 30, no to starczy. Starczy i to mocno. No nie, no ty... Ja cię ryzykuję teraz życiem. Teraz właśnie zaryzykowałem życiem trochę, bo nie wiedziałem, co właśnie mam ogarnąć. Bo nie wiedziałem, co mam teraz właśnie zrobić. Ja nie wiedziałem kompletnie, co mam robić. Bo mogłem dednąć. Mogłem dosłownie dednąć. Ale nie mam piecka. Piecyk zostawiłem tam. Świetny jesteś. A weźmiemy lawę. A bo dobra, wodę. Lawa nam jest niepotrzebna. Lawa, woda znaczy jest bardziej po prostu potrzebna nam. Czy jest tu mój piecyk? Jest.
Bo gdzie miałby być? Pyk. Dobra, przepalamy. I teraz tak. Bierzemy stąd skądś wodę. Tylko skąd? Bo zaraz będzie, że ja stamtąd wezmę. No w sumie tam nie mogę, bo to jest wodospad. Więc weźmiemy sobie stąd. To w sumie teoretycznie też jest wodospad. Ale woda mogę w sumie wziąć. I skąd to leci? Skąd to jest? I to... Ha, bo to jest jezioro. Ja głupi. Ej, żebym ja nie ogólnie ja boję się zawsze tak skakać na hardkorze. No, zwykle naprawdę ja dostaję już padaczki, gdy ja to widzę. Takie coś. Pyk, żelazny kilof. Mamy. Ty, bo ja nie mam tego. Ja cię... Nie mam łóżka. Będę musiał zaraz jak najszybciej stąd wyjść. Dobra, przepalimy to później. Wychodzimy. Wychodzimy. Szybko. Ile sił w nogach. A, i to jest mój skin. Dobra, szybko wychodzimy. I ja ogarnę tylko sobie żelaznego seta, ogarnę itemki i kończymy odcinek, bo i w następnym odcinku będę chciał najprawdopodobniej ogarnąć domek mój. Domek i ogrodzenie dla wioski. I to będę chciał zrobić. Dobra. I mamy to. Sorry, ziomek. To nie moja wina. To jest jezioro. To jest jezioro. No co? No co? Co? O co ci chodzi? Mamy siekierkę. I też trochę wezmę drewna, bo nie mamy drewna. Sorry, kto tu mieszka, to bardzo przepraszam. Halo, mój komputer dostaje laga mózgu, jak widzicie. Mój komputer właśnie dostaje laga mózgu. Dobra, no to ja się z wami widzę, gdy ja już będę miał wszystko żelazne. Dobra, przepaliła nam już się około połowa, więc pyk, robimy tak. I robimy tak. No i mamy już pół seta. Więc gdy co nam się robi, ukradnę komuś wyro. Na przykład temu typowi. Bo mu się raczej to nie przyda. Nie przyda mu się to na pewno. Nigdy łóżko się nikomu nie przydaje, tylko graczom. Nie, nikomu innemu.
Tu jest... O nie, to jest głupek. Głupek, bo on nie ma żadnej profesji, nie przyjmie. Dobra. Nie no, ziomek, sorry. Sorki. Teraz zbieramy na spodnie. Zbieramy na spodnie, nie ma po co. Dobra, na pewno to sobie muszę załatać. Na pewno to załatamy. To... Ja już tutaj od razu to łatam, bo to brzydko wygląda, więc to od razu... Co? Dobra. Niszczymy tę drugą warstwę. Bo to tak trochę nam przeszkadzało. Trochę. Ale żeby to ładnie wyglądało, to ja po prostu wezmę piasek. Co tu robi żółw? Ej, panie żółwiu, proszę uciekać. Panie żółwiu, musi pan stąd uciekać. Bo to jest piasek, pan nie żółwie nie lubią piasku. Znaczy, no, na lądzie. Na lądzie nigdy nie lubią. Może ty jesteś jakiś inny? Może ty jakiś inny jesteś. Dobra, mamy to załatane. To teraz dobrze to wygląda. Tu, tu, tu. Dobra, i zbieramy. I tu tylko tak zaokrąglimy. Dobra, i od razu lepiej to wygląda. I teraz robimy tu, tu. To było tu. Tak, wszystko nam się już przepaliło. Robimy tak. I robimy tak. I mamy całego seta. Zenek, co chcesz? Ja chyba tutaj sobie skraftuję highballa. Tak z 3. Na klacze, jakby co. Nie wiem, pewnie mi to nigdy nie wyjdzie. Pyk, pyk. Kraftujemy chleby. No i na styk starczyło. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!